Przechodzimy do kolejnego pytania. Jako pierwszy odpowiadać będzie pan Tadeusz Pawłowski. Czy jest taka potrzeba, że samorząd powinien zająć się zorganizowaniem komunikacji na terenie gminy, tak zwanej komunikacji miejskiej?
W tej sprawie samorząd już zabrał głos w 2007 roku w styczniu. Zlikwidowano komunikację publiczną i powrotu chyba nie będzie. Powód jest taki, że na zasadach komercyjnych udają się tylko tam kursy, gdzie są chętni, a nie gdzie są chętni na papierze. Dzisiaj nie ma przeciwwskazań, żeby były jakiekolwiek kursy z jakiegokolwiek sołectwa. Jest tylko jedna bariera. Ludzie nie chcą jeździć autobusami komunikacji zbiorowej. Wolą jeździć samochodami prywatnymi, co wykazali w momencie, kiedy się zapisywali na przykład z Dębna Polskiego zapisało się 30 parę osób, a przez miesiąc był uruchomiony kurs i średnia liczba osób na kurs wynosiła 1,5 osoby. W związku z tym powrotu do komunikacji miejskiej nie ma. Kolejny eksperyment, Słupia Kapitulna, tam jeszcze mniej było przelicznika na jeden kurs. W Sarnowie różnie to bywa, niestety nie da się wszystkich dowodzić na zasadach taksówek. Jeśli ktoś chce uruchomić komunikację miejską na zasadach taksówek, musi znaleźć na to co najmniej milion, a nawet w tej chwili więcej, bo w 2007 roku gmina dopłacać miała 1 000 000 złotych.
I pan Grzegorz Kubik.
Proszę Państwa, w momencie, kiedy jeszcze było województwo leszczyńskie, Rawicz był drugim miastem w tymże województwie po Lesznie, które miało komunikację miejską publiczną. Za burmistrza Zelka ona funkcjonowała bardzo dobrze, później jakoś tak się stało, że nagle zaczął upadać i no, została zlikwidowana. Jeżeli chodzi o tendencje w Polsce, to one są inne niż mówi pan burmistrz Pawłowski. Nie idą w stronę taksówek, nie idą w stronę jakichś tam rozwiązań, ale są programy rządowe, proszę państwa nie przeszkadzać, ale są programy rządowe, które preferują w tej chwili rozwój transportu publicznego, jeśli chodzi o programy ochrony środowiska. I uważam, że nowy burmistrz powinien nad tym tematem się pochylić. To znaczy są możliwości skorzystania z dofinansowań 85% na zakupy autobusów miejskich.
Z jakiego programu?
To jest program z ochrony środowiska związanych, są rządowe programy związane jakby z infrastrukturą. I poza tym musielibyśmy wytypować obszary ludzi, do których chcielibyśmy kierować tam komunikację, dlatego że To są głównie grupy osób starszych i młodzieży i tu jest dojazd do ośrodków zdrowia, do sklepów, na targ. Po prostu musielibyśmy zrobić pewną sondę potrzeb, ustalić grupy docelowe, ustalić hierarchię potrzeb, ustalić godziny, jakby w których powinna ta komunikacja i trasy, po których powinna się poruszać i te koszty jej funkcjonowania w oparciu o te najnowocześniejsze rozwiązania autobusowe nie są takie wysokie jak do tej pory, więc uważam, że jest to rzecz, nad którą powinien pochylić się nowy burmistrz.
Dziękuję bardzo. Pan Jacek Gwizdak.
Trudno będzie przywrócić komunikację miejską w takiej formie, jaka miała miejsce 7 lat temu. Niewątpliwie jest to spory problem, a ja wczoraj byłem w Sarnowie na spotkaniu z mieszkańcami i tam rzeczywiście rozmawiałem z jedną osobą, która stała w grupie osób oczekujących na autobus, która twierdziła, że rzeczywiście jest problem z dojazdem, czy do Rawicza, czy nawet na dworzec PKP do pracy. No i z całą pewnością, skoro mamy tą komunikację zlikwidowaną od 7 lat, to być może jest to dobry okres do tego, aby się pochylić po raz kolejny nad tym, skonsultować opinię z mieszkańcami i zastanowić się nad takim rozwiązaniem, który przede wszystkim nie będzie zbyt uciążliwy dla budżetu, a być może także uda się przywrócić pewne formy komunikacji, tej zwłaszcza z wiosek, a także tutaj z osiedla Sarnowy do Rawicza przy współpracy z lokalnymi przewoźnikami.
Dziękuję bardzo. Pani Urszula Teraska.
Jeżeli rząd mówi, że da ci coś za darmo, to znaczy, że zabierze ci na to pieniądze. To jest wydatek dla gminy w tej wielkości gminy bardzo duży, bardzo duże obciążenie finansowe. Na chwilę obecną stopień motoryzacji naszych mieszkańców jest dosyć wysoki. Problem dotkliwy, tak jak tutaj słyszeliśmy, dla osób starszych, młodzieży. W momencie, kiedy gmina osiągnie wyższe przychody, oczywiście tak. Natomiast na dzień dzisiejszy myślę, że niestety nas na to nie stać.
Dziękuję bardzo. Pan Grzegorz Kubik jeszcze ad vocem.
Ja tylko chciałbym z panią Ulą o tyle spolemizować, że nie chcę wchodzić jakby w rozgrywki polityczne odnośnie rządu, czy zabiera, czy oddaje, ale to są pieniądze z Unii Europejskiej i to są jakby programy nie tylko rządowe, ale unijne. Po prostu wsparcie budowania krwioobiegu miast, krwioobiegu gmin, a takim krwioobiegiem mimo wszystko jest komunikacja.
Mogę?
Bardzo proszę.
Pan mówił o dofinansowaniu, ale to jest dofinansowanie do środków trwałych, natomiast utrzymanie takiej linii niestety kosztuje dosyć sporo. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, widzę sens takiej komunikacji, nawet bezpłatnej, w dużych aglomeracjach miejskich. Tam problem polega na tym, że w momencie wprowadzenia... Tak?
Proszę o sekundkę poczekać. Czy jest akustyk na sali?
Może już działa. Działa?
Miasta chcą wprowadzać bezpłatną komunikację miejską. Dziękuję. W momencie, kiedy jest ona bezpłatna dla mieszkańców, po co się to robi? Ano po to, żeby mieszkańcy chcieli się meldować w mieście, bo wtedy te 39% podatków wpływa do kasy miasta, więc w dużych aglomeracjach miejskich jest to opłacalne. U nas obawiam się, że niestety finansowo byśmy na tym stracili.
Pan Grzegorz Kubik.
Jest to prawdopodobnie rzeczywiście gdzieś tam przeliczone, ale ja tylko chciałem Państwa jakby zaciekawić pewną rzeczą, że nie tylko w dużych miastach jest to bezpłatne, ponieważ w budżecie obywatelskim Gostynia w ubiegłym roku mieszkańcy zakontraktowali ponad 100 tysięcy złotych na bezpłatną komunikację miejską i taka tam funkcjonuje.
Dziękuję bardzo. Pan Tadeusz Pawłowski.
Komunikacja publiczna w Rawiczu została zlikwidowana w 1992 roku, tak na dobrą sprawę. To był przewoźnik prywatny, którego gmina dotowała. W związku z tym nic nie stoi na przeszkodzie, że jeśli się to komuś opłaca, a o środki unijne mogą się ubiegać tylko zakłady, przedsiębiorstwa przewozowe, a nie gmina.
Dziękuję bardzo. Pan Jacek Gwizdek.
Jedna rzecz ad vocem, panie Grzegorzu. Budżet obywatelski gminy Gostyń to jest 1 milion złotych. My mamy 375 tysięcy. Przypomnę, że jako radni Platformy złożyliśmy wniosek o zwiększenie puli do 500 tysięcy, a państwo nie poparliście tego wniosku. Także to też proszę wziąć pod uwagę.
Bardzo proszę.
Znaczy ja myślę, że do Gostynia nie mamy co się porównywać, bo to z wiadomych względów.
Dziękuję bardzo.